Na ten film czekała cała Polska. Oczywiście żartuję, bo nie, no nie można powiedzieć, że nikt nie czekał, bo ogólnie było już dosyć sporo D M-ów takich pospieszających mnie, żeby ten film pojawił się już jak najszybciej. Moi drodzy, podsumowanie mojej masy trzymiesięcznej, pierwszej w życiu masy, na którą weszłam, która wzbudziła dosyć wiele kontrowersji. Dzisiaj powiem Wam, czy żałowałam tej decyzji, czy było warto, ile przytyłam. Porozmawiamy, ile wszędzie mi centymetrów doszło i co teraz po masie. Let's go! Powiem Wam tak, masa na początku dla mnie była takim etapem po prostu, który w mojej głowie wydawało mi się, że będzie usłany różami. Ja i tak już dużo chodziłam na siłownię, dużo i ciężko trenowałam, więc ja po prostu stwierdziłam, że do tego, dojdą, że do tego po prostu dojdzie dużo jedzenia, a że ja ogólnie lubię jeść, no to mówię lajcik. Okazało się totalnie inaczej. Z masą mam nieprzyjemne doświadczenia. Masa była dla mnie dosyć ciężka. Po pierwsze, ilość jedzenia, którą musiałam spożytkować, która miała być odżywcza, wysokobiałkowa, trochę mnie przerosła, do tego duża ilość węglowodanów, które na masie jadłam. A ogólnie ja najlepiej się czuję na diecie low carb, białkowo-tłuszczowej i na takiej po prostu najlepiej się czuję psychicznie, fizycznie, gastrycznie, wszystko po prostu. I powiem Wam szczerze, że największym paradoksem dla mnie było to, że przez te trzy miesiące masy miałam mega low energy level. Naprawdę miałam tak mało energii na cokolwiek, że teraz po niecałym tygodniu bycia na redukcji, nawet moi bliscy są zdziwieni, że ja nagle zaczęłam inaczej spędzać czas, już nie jestem w stanie wyleżeć całej niedzieli po prostu w łóżku, cały czas coś mam ochotę robić, więc ogólnie dostarczając swojemu organizmowi więcej paliwa, miałam mniej energii na wszystko. Treningi były zabójczo ciężkie, wręcz trochę mnie stresowały te treningi, szczególnie treningi dołów. Trochę czułam podwyższony poziom stresu, jak jechałam na siłownię, bo wiedziałam, że ja muszę zrobić ten trening, że ja muszę dać z siebie sto dziesięć procent, no bo dostarczam sobie tą nadwyżkę kaloryczną tylko i wyłącznie po to, żeby zbudować te mięśnie, w tym przypadku priorytetem były pośladki, więc ja wiedziałam, że ja naprawdę muszę z siebie dać wszystko i na tych treningach naprawdę były momenty, kiedy nie było ze mną najlepiej. E, trochę drastycznie to brzmi i nie jest to zdrowe podejście ani do treningów, ani do diety. Tak nie powinno to wyglądać. Ja po prostu chcę być z Wami szczera, tak wyglądała moja pierwsza masa, ale to nie znaczy, że u każdego tak musi być i że każdy teraz musi się zabijać na tych treningach i, i robić je tak do upadku mięśniowego, do wymęczenia. Yy, Nie, nie o to mi chodzi i nie chcę też nikogo, nikogo zrazić do masy. Po prostu jestem stoprocentowo szczera. Nie chcę za dużo się rozgadywać, więc może jeszcze tylko dopowiem, że okres masy był też okresem, w którym zaniedbałam jakieś takie wysokoodżywcze jedzenie. To jest fundament mojego, mojej codzienności. Ja, żeby czuć się dobrze i dobrze funkcjonować, muszę jeść odżywczo. Ja muszę mieć ogarniętą tą dietę, muszę mieć fajno, fajny, spontaniczny ruch. Na masie już szczególnie pod koniec pozwalałam sobie na, duże, na dużą ilość przetworzonych produktów. Po pierwsze, im więcej przetworzonej żywności jesz, tym bardziej masz potem na nią ochotę. Ale powiem Wam szczerze, za każdym razem jak na masie coś jadłam przetworzonego, E, czułam, że siebie oszukuję. W sensie, że to wcale nie jest takie dobre, jak mi się wydaje i jak to ludzie opisują. Wiecie, jechać sobie w nocy na maczka albo zamówić sobie jakąś pizzę z podwójnym serem. Mi to niezdrowe jedzenie w ogóle nie smakowało, nie sprawiało mi satysfakcji. Były takie momenty, że coś naprawdę było pyszne i fajnie, ale naprawdę yy, nie satysfakcjonowało. Zaczęło mnie to męczyć. Zaczęło mnie to męczyć, że ja mogę sobie na to pozwolić, pozwalam sobie to, na to i mam w takiej głowie, że Jezu, jak super, że ja sobie to zjem, ten ser, ta pizza, jakiś hamburger, batonik, czekolada, ciasteczka. A jak już to jadłam, to mnie to w ogóle nie satysfakcjonowało. Po prostu chyba świadomość tego, że wprowadzam do swojego organizmu rzeczy, które totalnie nie, nie robią mi nic dobrego, tylko wręcz przeciwnie. I wcale nie są naprawdę takie dobre i smaczne, jak to jest wykreowane i opisane. Nie sprawiało mi to satysfakcji. Nikt mnie do tego nie zmuszał, ale mówię, wpadłam w takie błędne koło. O dziwo, jak przyszłam na redukcję, totalnie się od tego uwolniłam i w ogóle nie miałam czegoś takiego, że mam ochotę na, na jakąś czekoladę, czy, czy batona, czy pizzę, hamburgera, McDonalda. W, w ogóle tego nie mam. Jakby czuję, że przez ten okres masy nie byłam sobą. Naprawdę czuję, że nie byłam sobą. Tutaj problemem nie była masa, tylko było moje podejście do masy, że mi po prostu się odechciało jeść odżywczo, dlatego że początki masy wspominam z tak ogromną ilością jedzenia, z którą nie potrafiłam sobie poradzić, że mówię, kurde, ile to jest jedzenia. I po prostu starałam się jak najłatwiej te kalorie sobie dostarczyć. Na przykład jadłam dużo nabiału, który w nadmiarze mi wcale nie służy. Na przykład moja cera się bardzo pogorszyła. No i właśnie dużo pieczywa, jako źródło węglowodanów. Dało się zrobić to sto razy lepiej, ale to była moja pierwsza masa i już teraz po prostu wiem, jak to zrobić w przyszłości. I tutaj też jest taka trochę sprzeczność, bo ja wiem, że teraz w tych czasach jest duży problem z zaburzeniami odżywiania, nie chcę na nikogo źle wpłynąć, żeby ktoś teraz, yy, nie wiem, nigdy już w ogóle nie zjadł McDonalda, ani nie zjadł batonika, ani czekolady. Pamiętajcie proszę, że nie o to chodzi. Pamiętajcie, że ja nie wiem, z kim rozmawiam, nie wiem, kto jest po drugiej stronie ekranu. Jakbym wiedziała, że mam koleżankę, która zmaga się z zaburzeniami odżywiania, pewnie do niej dobierałabym inaczej zdania. I tak samo, jeżeli wiedziałabym, że rozmawiam z koleżanką, która uważa, że jedzenie maka co drugi dzień nie, nie jest y, takie tragiczne i cały czas je przetworzone jedzenie, też bym do niej kierowała inaczej te zdania. Więc proszę, pamiętajcie, żeby wszystko traktować indywidualnie. Dobierajcie to, co ja mówię, do swoich potrzeb. Po prostu używajcie mózgu, jak mnie słuchacie, dobrze? Okej. Na maksa się rozgadałam, przepraszam. Myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o moje przemyślenia, takie stuprocentowo szczere. Przejdźmy do wymiarów, bo wiem, że na to wszyscy czekają. Siła poszła mi radykalnie do góry, nawet w ćwiczeniach kalistenicznych, gdzie tak naprawdę im ciebie jest więcej, tym jest ci ciężej. Zrobiłam pięć i pół pompek, co jest dla mnie rekordowe i przez cały okres redukcji i utrzymania nie byłam w stanie dojść do takiego progresu. Wymiary robiłam pierwszego stycznia, Ostatnie wymiary robiłam pierwszego sierpnia, wtedy wchodziłam na zero kaloryczne. Nie chcę Wam mówić, jakie dokładnie mam wymiary, bo nie chcę, żeby ktoś się do mnie porównywał, patrzył, ile ktoś ma. Jeżeli chodzi o talię, talia to jest u mnie miejsce, w którym najwięcej widać, że przytyłam. Talii przybyło mi dokładnie siedem centymetrów, uważam, że jest to całkiem sporo, ale jakby wiecie, nie byłam przerażona, w sensie wiadomo, I'm just a girl i jak to zobaczyłam, też biorąc pod uwagę to, że większość swojego życia zmagałam się z nadwagą, no to trochę się tak, może nie, że przeraziłam, ale miałam takie oh well, jakby okej, ale wiecie, myślę, że ta masa też jest dobrym przykładem na to, że to, że przytyjesz, nie znaczy, że to jest koniec świata. Jeżeli chodzi o biodra, obwód moich bioder, tutaj doszło mi osiem centymetrów. Jeżeli chodzi o pośladki, waga sześć centymetrów. To jest gdzieś tyle. Ogólnie trzy miesiące takiej ciężkiej pracy, budowa masy mięśniowej, po prostu tak doceniłam i zrozumiałam, że to jest naprawdę ciężki, wymagający i długotrwały proces. I teraz naprawdę czuję taki respekt dla osób, które są faktycznie umięśnione i widać, że tą masę mięśniową świadomie zbudowały, że naprawdę wow. Jeśli chodzi o uda, udo wysoko doszło mi sześć centymetrów, udo nisko doszły mi trzy centymetry, więc tak się to prezentuje. Jeżeli chodzi o wagę, tutaj doszło naprawdę dużo kilogramów. Myślę, że po pierwszym tygodniu redukcji naprawdę dużo waga może spaść, dlatego że e, bardzo dużo zatrzymanej wody w organizmie. Ja pierwszego stycznia też byłam po okresie świątecznym, więc myślę, że to też trochę wpłynęło na tą wagę. Na ten moment ważę osiem kilo więcej niż przed masą, więc ogólnie ta waga wzrosła bardzo mocno i tutaj doszło dużo fatu, no bo to nie jest osiem kilogramów mięśnia na sto procent, bo to jest niemożliwe, żeby w takim czasie naturalnie zbudować osiem kilo masy mięśniowej. Zresztą widać po mnie, że ja mam więcej tego fatu. Ale słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie po redukcji. Chcę zobaczyć moje plecy. Mam nadzieję, że one będą o wiele bardziej umięśnione niż e, na redukcji. Chcę zobaczyć, ile centymetrów uda mi się zatrzymać w pośladkach, no bo raczej zakładam, że te sześć centymetrów trochę mi spadnie, bo nieuniknionym jest, że przechodząc na redukcję, na której chcę dosyć sporo zjechać z tkanki tłuszczowej, to te pośladki też mogą trochę się zmniejszyć, ale myślę, że optycznie będą większe niż teraz, ponieważ też dużo zejdzie mi z ud, z brzucha, z talii. Nie mogę się doczekać, naprawdę nie mogę się doczekać. Jak widzicie, to, że przytyłam te osiem kilo, czy kilkanaście centymetrów w obwodach, w talii, w udach, w biodrach, mnie to nie przeraża. Jakby było coś takiego, że okej, Marta, musisz to teraz przetrawić z punktu widzenia osoby, która zawsze chciała być jak najchudsza, bo miała nadwagę, ale jestem zadowolona. Na moim sklepie odżywczy e-book i Profit e-book, dwa moje dzieła, które bardzo mocno wspomogły moją redukcję, szczególnie odżywczy e-book, e, minus piętnaście procent taniej z kodem Nowy Rok, jeszcze przez niedługi okres czasu, więc odsyłam Was tam i polecam i zachęcam. Jeszcze na sam koniec chciałabym poruszyć temat wagi. Taka szybka anegdotka dla Was. Jeżeli przeraża Was to, ile cyferek pokazuje Wam waga na liczniku, to look at this.
Tutaj miałam osobiście najgorszą formę, najgorzej się ze sobą czułam i też no, można zauważyć, że jest mnie dużo, szczególnie po właśnie tej okolicy brzucha, talii, ud. Mm, tutaj ważyłam, moi drodzy, cztery kilogramy mniej niż teraz na końcówce masy, e, kiedy wyglądam w ten sposób. Wiadomo, też przytyłam, ale no myślę, że tutaj nikt by nie pomyślał, że ważę na tym zdjęciu mniej niż na tym, więc jeżeli obchodzi Was tylko to, ile Wam waga pokazuje, to się tym nie sugerujcie. Dla osób niewtajemniczonych, które mogą tego nie rozumieć, nastąpiło to po prostu w wyniku tego, że wtedy miałam pewnie bardzo mało tkanki mięśniowej, był to sam tłuszcz. Teraz mam tej tkanki mięśniowej w wyniku treningu siłowego o wiele więcej. Tkanka mięśniowa też waży. Zadbajmy o nasze ciało, dobrze jeść, dobrze się ruszać, dobrze spać, dużo pić wody, dbać po prostu o całokształt siebie. Sylwetka ma być efektem ubocznym naszych codziennych nawyków, tego co robimy, jak dbamy o nasze ciało, a jeżeli ktoś, tak jak ja zajawkowo, lubi sobie z tą sylwetką eksperymentować, wchodzić na redukcję na masę, pamiętajcie, żeby mieć to z głową i się nie przejmować. Więc możecie się spodziewać vlogów z redukcji, nie mogłam po prostu się ich doczekać. Teraz jest też dużo fajnego kontentu merytorycznego odnośnie redukcji, zdrowe nawyki, jak obliczyć deficyt kaloryczny, więc koniecznie wpadajcie na Instagrama. W opisie podlinkuję Wam filmy, które jeżeli przychodzicie na redukcję, też będą dla Was wartościowe. Trzymajcie się, uwielbiam Was, szczęśliwego nowego roku i widzimy się niedługo w vlogu z redukcji, więc zasubskrybujcie buziaczki.